Laudetur, kierowcy mordercy. Tutaj wielkim powodzeniem cieszył się taki filmik, który w Prizrenie w Kosowie z ręki sobie nagrałem nad rzeką Wardar z propozycją wprowadzenia zabójstwa drogowego jako odrębnego przestępstwa stypizowanego. Nie będziemy o tym mówić, bo to jest jasne, ale ja patrzę na ostatnie dni. Co się dzieje? Na Ursynowie osiemdziesięcioparolatek wjeżdża na chodnik i zabija siedemdziesięciolatka. Tu na pasach, na Woli, na rondzie Tybetu pieszy odrzucone osiemdziesiąt metrów gdzieś. Zginęło znowu dziecko na pasach w ziemi i codziennie, codziennie, codziennie. Koło mnie kilka lat temu przy Fieldorfa gość wjechał na chodniku w rowerzystkę, zabił ją na miejscu. Co robić? Bo z jednej strony współczynnik śmiertelności nam całkiem ładnie opada, tak, i ta rzecz, za którą PiS jedyna mogę chyba pochwalić, to jest znaczne, znacznie podwyższenie kar, mandatów drogowych i do cholery rozpoczęcie egzekucji tego. Ale to wciąż jest za mało. I teraz powiem coś, na co wolnościowcy zaryczą straszliwym rykiem Indianina ustrzelonego z Winchestera przez złych białych, <laughs> ale to jest konieczne. Jest kilka rzeczy do zrobienia. Jeżeli ludzie nie mają ginąć, na, już na, nawet nie na drogach, na chodnikach, na pasach, to musimy zacząć jakoś identyfikować kierowców, którzy są pozbawieni prawa jazdy, są potencjalnymi mordercami czy szaleńcami. Jest nawet propozycja, żeby dla wszystkich obligatoryjne było umieszczanie jakiegoś kodu, jakiegoś identyfikatora N F C. Tak wiem, to jest nałożenie kolejnego obowiązku. No ale chyba chodzi o ochronę dobra wyższego rzędu. Ja sam, tym bardziej, że w zasadzie kierowcą nie jestem i nie muszę, tutaj mieszkając w Warszawie, miałbym taką propozycję. Obligatoryjne wyposażenie samochodów, które jeżdżą po drogach publicznych w ograniczniki prędkości. Nie, nie ograniczniki będące alarmem po przekroczeniu pewnej prędkości, tylko po prostu ja nie widzę powodu, dla którego samochód w ruchu na drodze publicznej ma mieć możliwość jazdy dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Przecież to nie jest nigdzie dopuszczalne. Niech one będą wyposażone w pewne ograniczenie i niech będzie tak, że to ograniczenie na jakichś specjalnych torach wyścigowych, no tam już volenti non fit iniuria, gdzie młodzi samcy będą w piu, bziu, dwieście trzysta będzie eliminowane. Mi by wystarczyło, żeby samochód na drodze publicznej nie mógł się rozpędzać do pewnej prędkości. Oczywiście ja wiem, to jest mnóstwo pól dyskusyjnych, a co w mieście, a co kiedy trzeba chorą osobę odwieźć, a co z karetkami, byłaby masa wyłączeń. No i wreszcie to, co z sukcesem robią Niemcy, Szwajcarzy, Szwedzi, okamerowanie wszystkich dróg i możliwie szybka reakcja. Przecież w Szwajcarii czy w Niemczech wszystkie drogi publiczne są tak maksymalnie okamerowane, że policja interweniuje niemal natychmiast. Dlaczego nie można okamerować dróg w Warszawie? No tylko oczywiście w sytuacji nocnego wyścigu chłopców po dwieście, po dwieście pięćdziesiąt na trasie Siekierkowskiej czy gdzieś indziej, same kamery ich nie powstrzymają. Wymaga to przecież jeszcze szybkiej interwencji policji. Ostrej, szybkiej, brutalnej. Zdaje się, że w Niemczech to jest możliwe. U nas jak, jak na razie nie. I ostatnia rzecz, która mnie szokuje. Ten dożywotni charakter prawa jazdy. Czy naprawdę jest to takie prawo nabyte?
którego ani demencja, ani osiemdziesiąt parę lat, przecież coraz częściej mamy wypadki, no ten wypadek na Ursynowie. Czy naprawdę nie jest tak, że dziadersi, ludzie już starzy, bardzo starzy, powinni być regularnie badani? No i w sytuacji, kiedy ich zdolności poznawcze są na tym poziomie, że nie powinni prowadzić, no to odbiera im się to prawo jazdy. To nie jest żadne nabyte prawo, takie jak godność osobista czy nietykalność osobista, którego się ludzie do litości. Tu absolutnie, myślę, że ostatnie rozwiązanie jest rozwiązaniem, które już absolutnie nie powinno budzić żadnych kontrowersji. Ale walka z tym, co się w Polsce dzieje, z tymi trupami na chodnikach, na przejściach, absolutnie musi być nie simpleksem, nie jedną, tylko kompleksem różnych rozwiązań. Wtedy wydaje się, że będzie coraz lepiej. Ramen.